I mała paparazzi.
Pani długo jeździ autobusem?
2 lata już w sumie.
A dlaczego pani chciała przejść do tej pracy?
Znaczy mój mąż zaczął pracować pierwszy i ja siedziałam akurat małym, no, opiekowałam się dzieckiem, stwierdziłam, że ja mogę przecież. I jakoś tak poszłam sobie.
Polubiła pani tą pracę?
Na początku mi się bardzo podobała, powiem szczerze, byłam zachwycona, ale teraz już w trakcie to praca jak praca, powiem szczerze. Tak, jest trochę nerwowa. Strasznie jest.
A ma pani jakąś stałą trasę, którą pani jeździ?
Nie, ja jeżdżę na wszystkich. To jest to od rana do wieczora.
I rano, wieczorem?
Dziś na przykład zaczęłam o 4, nie wiem, chyba 30, <laughs> a kończę o 18:30. Nie o 17:30.
A miała pani jakieś niebezpieczne sytuacje?
Nie, w sumie nie.
Nie? Jakiś pijany pasażer, jakaś bójka?
Nie, raczej wszyscy są do nas bardziej tacy sympatyczni.
A jak ludzie reagują na panią?
Co mnie wciąż dziwi, wciąż są zaskoczeni, że kobiety jeżdżą, chociaż ja właśnie dla mnie to jest śmieszne, bo ja jeżdżę 2 lata, a ja dla mnie to już jest zwykła, normalna praca i uważam, że każda kobieta też może wsiąść za kółko, bo to nie jest nic strasznego, prawda?
Naprawdę?
A ludzie jednak zawsze, codziennie przynajmniej jedna osoba musi podejść i skomentować. O pani! <laughs> I tam jakieś tam różne.
Ale nie narzekają.
Nie, znaczy czasami tam się coś na przykład zdarzy, ale to tak jak do każdego kierowcy. Często na przykład ktoś narzeka i nie widzi, że ja na przykład siedzę i później podchodzi i mówi, o kobieta! I się od razu momentalnie <laughs> jest cisza i nic już więcej nie mówi. Więc tak raczej do nas
A jak się pani pracuje w takim męskim towarzystwie?
normalnie. Powiem szczerze, znaczy jest bardzo miło, bo nasi kierowcy są bardzo mili w stosunku do nas, tak samo jest tych reszty spółek. Też właśnie do nas się odnoszą bardzo kulturalnie i sympatycznie. Nie mam co narzekać.
Już się poddaję, no. Stać mam, tak?